Cześć, dzień dobry, witajcie w moim książkowym świecie. Dzisiaj przychodzę do Was z troszkę spóźnionym, a nawet troszkę bardzo spóźnionym wrap-upem za listopad i za październik. E, to będzie taki łączony właśnie wrap-up z dwóch miesięcy. Generalnie październik był u mnie dość dobry czytelniczo, bo przeczytałam dwadzieścia książek, więc z tego wyniku jestem całkiem zadowolona. Natomiast w listopadzie przeczytałam tylko siedem. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły dlaczego i tak dalej. Jeśli chcecie wiedzieć, co się u mnie działo, to zapraszam do poprzedniego vloga. Natomiast w tym filmiku skupimy się tylko na książkach. Koniec końców mam ich łącznie dwadzieścia siedem do pokazania i do opowiedzenia, także już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Październik rozpoczęłam audiobookiem. Był to thriller Złamane dusze Simone James. I ten thriller miał jeden problem, a mianowicie miał wątek paranormalny, który, teoret-, który jakby był opisany już w opisie, ale ja zakładałam, że to jest taki, wiecie, czasem się pisze w opisach, że ktoś coś jest niby nawiedzone, że kogoś nawiedza jakiś duch i to jest bardziej tak w przenośni powiedziane. Natomiast tutaj to było dosłownie. Fabuła tej książki obraca się wokół szkoły z internatem dla dziewcząt, która w przeszłości funkcjonowała i właśnie mamy narrację z dwóch jakby perspektyw. W przeszłości, kiedy śledzimy losy tam kilku dziewcząt uczęszczających do tej szkoły i teraźniejszości, kiedy, kiedy ta szkoła już nie funkcjonuje, ale ma być chyba odrestaurowywana i niestety nie pamiętam tak dokładnie. Natomiast no generalnie po prostu mamy przeszłość i teraźniejszość. I w przeszłości coś tam się stało, jakaś dziewczyna zaginęła, tego typu klimaty. Mm, całkiem spoko. No minusem jest ten wątek duchowy, paranormalny, który mi się absolutnie nie podobał i uważam, że był tutaj zbędny, bo bez tego ta historia też byłaby dobra. Więc w sumie to nie jest też za duży spoiler to, co ja wam mówię, bo, e, bo jakby to nie ma aż takiego znaczenia dla fabuły i dla jakby rozwiązania całej zagadki, więc, więc uważam, że tego mogłoby w ogóle nie być, także no cóż, to ja oceniam na minus, natomiast z drugiej strony wiedziałam o tym, bo, bo to było w opisie, więc mogłam y, tego nie czytać, skoro wiem, że nie lubię takich, takich wątków w książkach. Kolejnym thrillerem był Idealny ślub Lucy Foley. E, I to też był taki w miarę poprawny mm, thriller, jakoś super mnie nie zaskoczył, ale nie był też, e, nie był też zły. No tutaj mamy historię mm, ślubu po prostu <laughs> na jakiejś takiej opuszczonej wyspie, jest jakiś tam, nie wiem, pensjonat, hotel i tam odbywa się ślub, e, czyli mamy, wiecie, zamkniętą jakąś tam e, przestrzeń, zamkniętą grupę ludzi i tam chyba dochodzi do jakiejś zbrodni na tym ślubie. No i wiecie, wychodzą tam jakieś tajemnice, ktoś tam z kimś tam, coś tam, wiecie. Takie typowe rzeczy w thrillerach. Yy, tutaj właśnie były i było całkiem spoko. Mm, słuchałam to też w audio i minus był taki, że lektorka była fatalna. Słuchałam tego na Storytelu i po prostu raczej rzadko ja przyczepiam się do lektorów, tak tutaj, o Jezu, po prostu ledwo przez to przebrnęłam. I myślę, że to w sumie też mogło mieć jakiś tam wpływ na moją końcową ocenę tej książki, no bo jednak e, byłam cały czas zmuszona słuchać tej lektorki, która no, była taka średnia. E, dalej, kolejną książką to jest książka, którą przeczytałam już normalnie i jest to Klocek, co prawda nie przeczytałam go całego. E, chodzi o, o Sherlocka Holmesa, konkretnie przeczytałam trzeci tom, czyli Przygody Sherlocka Holmesa, który podobał mi się o wiele bardziej niż poprzednie dwa. E, czyli pierwszy to jest e, Studium w Szkarłacie, drugi to jest Znak Czterech i tam mamy mm, jakby powieści, natomiast tom trzeci, czyli Przygody Sherlocka Holmesa, to są zbiory opowiadań. I chyba dlatego właśnie ten tom trzeci o wiele bardziej mi się podobał niż tom drugi, bo te historie mm, tych zagadek były bardzo zwięzłe i, yy, i po prostu jakoś tak przyjemniej się ich je czytało niż, niż te poprzednie dwa tomy, które, mm, które po prostu były zbyt rozległe, mam wrażenie. No nie wiem, zobaczymy, będę czytać na pewno dalej. Kolejne to są Dzienniki Sherlocka Holmesa, czyli tutaj chyba też jest zbiór opowiadań. Yy, I, yy, i tak, dalej nie wiem jak to jest, no ale na pewno będę kontynuować i, i cieszę się bardzo, że ten trzeci tom mi się spodobał, bo naprawdę już się zastanawiałam, o co chodzi i dlaczego ten Sherlock mi się nie podoba mm, po tych pierwszych dwóch tomach. No a okazało się, że po prostu forma tych pierwszych dwóch książek niezbyt mi przypasowała, a ta trzecia o wiele bardziej. Dalej przeczytałam reportaż, dość też obszerny, czyli Ted Bundy, Bestia obok mnie, Ann Rule. I mamy tutaj historię znajomości z najsłynniejszym mordercą świata, ponieważ autorka przyjaźniła się właśnie, znaczy przyjaźniła się może to, to za duże słowo, ale kolegowała się z Tedem Bundym, pracowali razem w telefonie zaufania, coś w tym stylu i, i właśnie tam go poznała. I mi się ta książka bardzo podobała, bo nie dość, że mamy tutaj jednak historię Teda Bundy'ego, tych wszystkich jego morderstw i tak dalej, to mamy jeszcze taki dodatkowy aspekt tego, jak y, autorka poradziła sobie z tą informacją, że to Ted Bundy odpowiada za te masowe morderstwa kobiet, to jak ona na początku w to nie wierzyła, potem jak to powoli zaczęło do niej docierać i tak dalej. No mi się to bardzo podobało. W środku w ogóle mamy też zdjęcia Teda. No cóż, na pewno znacie historię, na pewno kojarzycie Teda i e, jeżeli po prostu chcecie coś więcej o tej historii się dowiedzieć, to naprawdę Wam to polecam. Jakoś nie przerażajcie się tym, że to jest taki grubasek, bo no ma to no prawie sześćset stron, pięćset dziewięćdziesiąt, mm, ale jednak jakoś czyta się to bardzo fajnie, płynnie i tak dalej, także mm, Także polecam. I znowu thriller, tym razem Idealna żona Kimberly Belle. I on już podobał mi się bardziej. Oceniłam go na cztery gwiazdki i nawet sobie napisałam mini recenzję, że nie spodziewałam się zakończenia i że bardzo mnie zaskoczyło, co jest jakby bardzo na plus. Generalnie mamy tutaj historię też taką w sumie typową dla thrillerów, czyli małżeństwo, które niby z pozoru jest szczęśliwe, a tak naprawdę coś tam jednak jest na rzeczy. I mamy tutaj po prostu kobietę, która ucieka od swojego męża, po prostu zostawia go i obmyśla sobie jakiś, wiecie, plan ucieczki i tak dalej. Z początku trochę się irytowałam przy tej książce, miałam takie, kurde, po co ty to kobieto robisz? Nie łatwiej było to zrobić tak po ludzku, po prostu od niego odejść, nie wiem, rozwód, cokolwiek. No ale jednak y, jakieś tam uzasadnienie to wszystko miało i tak dalej. I koniec końców bardzo mi się to podobało. E, I jak najbardziej ten thriller Wam polecam. Dalej klasyk. Kilka klasyków tutaj będzie, w sumie jeden już był, bo był ten Sherlock Holmes, ale kolejny to jest taki klasyk przez duże K. I jest to Duma i Uprzedzenie Jane Austen. W październiku doktor Book organizowała maraton z klasykami, który był dla mnie taką fajną mobilizacją do tego, żeby zabrać się do tych klasyków. Zwłaszcza, że ja nie wiem, czemu tak ciężko mi się do tych klasyków zbierać, jak mam wrażenie, że każdy klasyk, który ja przeczytam, mi się bardzo podoba, więc muszę zacząć czytać ich więcej. Także tak, zaspoilerowałam już Duma i Uprzedzenie, bardzo mi się podobała. E, ja nie znałam historii wcześniej, nie znałam filmu, książki wiadomo też nie. Jakieś tam kojarzyłam, że jest jakiś pan Darcy, w sumie to tyle. Mm, także jakby nie będę wam tutaj chyba zdradzać fabuły, bo, bo nie ma sensu, myślę, że fajnie samemu ją odkryć. E, mi się podobała. I kolejną książkę chyba również można zaliczyć do klasyków, e, czyli Ania z Zielonego Wzgórza Lucy Montgomery. Ja znałam historię Ani, bo gdzieś tam ją, wiecie, w podstawówce czytałam, pewnie gdzieś tam oglądałam film, natomiast niezbyt dobrze to pamiętałam, nie oglądałam też serialu. No i wcześniej, jeżeli czytałam, to tylko pierwszy tom. Także fajnie, kurde, znowu coś jedzie, Jezus Maria. Fajnie było tak na nowo odkryć e, tą historię, która okazała się przecudowna i przekochana. I już rozumiem, dlaczego tak wiele osób właśnie tutaj na BookTubie czy na Bookstagramie uwielbia Anię i ma jakąś obsesję na punkcie Ani, bo mi się też bardzo ta książka podobała. Mam już kolejne trzy tomy kupione właśnie w tych pięknych wydaniach, więc, więc będę na pewno kontynuować i, i czytać dalej, bo to, co się dzieje dalej, to ja kompletnie nie mam pojęcia, o co tam, co tam może się dziać. Chyba tylko znam spoiler co do tego, z kim Ania się ożeni, w sensie za kogo wyjdzie za mąż, ale to chyba jest takie oczywiste. No a co więcej się tam dzieje, no to już y, się przekonam, jak przeczytam. Co ja tutaj dalej mam? Znowu kilka thrillerów, więc tak, pokrótce. Y, mamy Ocalić syna... Syna. <laughs> Ocalić syna Lucindy Berry. Widzę, że oceniłam to też na cztery gwiazdki, więc musiało mi się bardzo podobać. Mm, I wydaje mi się, że dlatego mi się to podobało, bo Bardzo dużo emocji to we mnie wzbudziło. Pamiętam, że płakałam pod koniec, co raczej na thrillerach się nie zdarza, bo wiecie, ja od thrillerów oczekuję raczej coś takiego, że mnie zaciekawi, wciągnie, a niekoniecznie to, że to wywoła we mnie emocji, więc yy, może nie do końca nazwałabym tej książki thrillerem, takim typowym thrillerem w moim rozumieniu tego słowa. Jezu, znowu jedzie jakaś karetka, nieważne, trudno. Przeczytam wam pierwsze zdanie opisu, które brzmi: czasem przebaczamy mordercom, ale nigdy pedofilom. I mamy tutaj właśnie historię matki, której syn wychodzi właśnie z poprawczaka, gdzie trafił z powodu właśnie, że dopuścił się tam jakiegoś czynu pedofilskiego, nie wiem, zgwałcił jakąś, jakąś dziewczynkę i właśnie tutaj mamy, mam mocno pokazane jakby właśnie jak, jak ta matka sobie z tym radzi, jak ten syn sobie z tym radzi. Końcówka cudowna moim zdaniem. Uważam, że ta książka nie mogła się inaczej skończyć niż tak jak się skończyła. Więc jeśli macie ochotę na coś, co gdzieś tam jakoś emocjonalnie Was poruszy, no ale też będzie ciekawe i gdzieś tam zaskakujące pod koniec, no to bardzo Wam polecam. Kolejny thriller to Widzę Cię, Claire McIntosh. I tutaj mamy historię, tak, kobiety, która w gazecie, w jakiejś sekcji ogłoszeń znajduje swoje zdjęcie. Następnego dnia znajduje zdjęcie kolejnej kobiety, później jeszcze jakiejś tam innej. I wszystkie te kobiety łączy to, że po tym, jak ich zdjęcie ukazało się w gazecie, padły ofiarą jakiegoś przestępstwa. I generalnie historia była ciekawa, natomiast chyba zbyt nierealistyczna jak dla mnie i jakoś niezbyt mogłam uwierzyć w to, że coś takiego mogłoby się naprawdę wydarzyć. Yy, więc, więc tak, no jeżeli przymknie się na to oko, no to całkiem spoko, ale jednak lubię, jeżeli w, w tych thrillerach ta historia jest w miarę realistyczna, a do najbardziej nierealistycznego thrilleru to jeszcze przejdziemy. Ale najpierw mamy Zrozumieć Amel- Amelię Kimberly McCrate i to też oceniłam na cztery gwiazdki, trzy i pół widzę tutaj. Mamy tutaj historię kobiety, której córka popełnia samobójstwo, przynajmniej tak twierdzi policja, no a matka tutaj chyba, z tego co pamiętam, yy, nie wierzy w to. Dostaje, tak, dostaje jeszcze jakiegoś es em esa właśnie o tym, że Amelia wcale nie skoczyła. No i matka próbuje się tutaj dowiedzieć, co w życiu jej córki się działo i tak naprawdę ja, jak to się stało, że, że jej córka nie żyje. Też bardzo fajne. Mm. No i, no i też trochę gdzieś tam emocjonujące, bo no jednak śmierć dziecka, no wiecie, <laughs> to zawsze jest y, smutne. Dalej, y, idealna opiekunka Phoebe Morgan. Mm, kurczę, to też oceniłam na cztery gwiazdki, także całkiem, y, całkiem w porządku tutaj thrillery mam. Mamy tutaj historię kobiety, która zostaje znaleziona martwa w swoim mieszkaniu, a dziecko, którym tego dnia się opiekowała, jakieś takie małe dziecko, y, zniknęło, nigdzie go nie ma. No i pytanie, co się stało? Y, no i podejrzenia, jak zawsze, padają na partnera tej y, kobiety. Mm. No i tak, szczerze mówiąc, nie pamiętam, jak ta historia się kończy. Więc to jest taki minus niektórych thrillerów, że one tak są fajne, bo fajnie się przy nich bawi, ale one bardzo szybko wypadają z głowy, więc ufam sobie, że dałam tutaj cztery gwiazdki, więc mogę Wam to polecić, ale nie pamiętam, jak się kończy. Dalej mam w końcu książkę papierową i był to reread w dodatku szóstego tomu serii, więc nie będę tutaj za dużo mówić, daję tylko znak, że przeczytałam Miasto Niebieskiego Ognia, czyli właśnie ostatni tom Darów Anioła. W zeszłym roku robiłam reread całej serii, ale oprócz ostatniego tomu, jakoś tak wyszło, a teraz stwierdziłam, że w sumie przeczytam ten ostatni i, i fajnie się bawiłam. Ja uwielbiam tę serię, mam do niej mega sentyment. To jest taka, wiecie, seria mojej gdzieś tam młodości, czasów gimnazjum i, i po prostu fajnie było do niej wrócić. Także polecam, jeżeli jeszcze jej nie znacie, chociaż ja wiem, że ona ma dużo minusów, jak tak spojrzy się jakby z dzisiejszej perspektywy, natomiast no, ja mam do niej bardzo duży sentyment. I znowu mamy thriller, tym razem Trzecia żona Ann Aguirre. I tutaj znowu mamy ten jakby motyw ma- małżeństwa, które niby jest idealne, ale tak naprawdę nie, ponieważ tutaj e, mąż naszej bohaterki mocno ją kontroluje i tak dalej, a dwie poprzednie jego żony skończyły martwe. I tutaj też chyba nie mogłam zrozumieć do końca głównej bohaterki, no ale e, no cóż, musiała tak postępować, bo inaczej nie byłoby książki. <laughs> Kolejny thriller, tym razem mam go papierowo, czyli Dziewczyna z pociągu, czyli najbardziej chyba znany thriller na świecie, e, którego ja nie wiem dlaczego do tej pory nie czytałam, natomiast w końcu go przeczytałam i słuchajcie, on mi się podobał. On mi się naprawdę podobał. E, no nie uważam to za jakiś taki mój ulubiony thriller i najlepszy, jaki przeczytałam, natomiast był, e, był fajny, przyjemny i zaskakujący nawet, także mm, chyba nawet nie ma sensu, żebym wam tutaj mówiła fabułę, bo na pewno dobrze ją znacie. Dalej przeczytałam pierwszy tom Dory Wilk, czyli Złodzieja Dusz Anety Jadowskiej i później przeczytałam również e, drugi, czyli Bogowie muszą być szaleni. Słuchałam obu w formie audiobooka, bardzo, bardzo fajnie, przyjemnie się to słucha. I mm, co do tego, co o tym myślę, nie wiem. Raczej na pewno będę chciała kontynuować i przeczytać przynajmniej jeszcze ten trzeci tom, bo jest to takie, wiecie, fajne, przyjemne do posłuchania, natomiast trochę się zawiodłam, bo mam wrażenie, że na tym booktubie Aneta Jadowska i jej książki po prostu wyrosły do takiego po prostu jakiegoś mega super czegoś i też tak się nastawiałam, bo to były w ogóle pierwsze książki jej, jakie przeczytałam. No i w sumie niepotrzebnie tak się nastawiłam, bo to się okazało po prostu takie fajne i przyjemne, natomiast no nie było czegoś takiego wow, czego się spodziewałam. No i znowu thriller, Idealna randka Sue Watson. Uuu, oceniłam go na dwie gwiazdki i dopisałam, że bohaterka mnie tak irytowała i była naiwna i głupia.
Więc... Yy... <laughs> Czy coś muszę więcej dodawać? Generalnie tutaj mamy historię po prostu kobiety, która zaczyna się spotykać z jakimś tam mężczyzną poznanym, yy, poznanym nie pamiętam gdzie, yy, który wydaje się być właśnie idealny, idealnie dopasowany do niej. I, i tak. I w końcu zaczyna coś tam się dziać dziwnego. No, takie se. No i dalej, kolejny po prostu, tym razem najgorszy w ogóle książka tego roku, czyli Nieodnaleziona Remigiusza Mroza. Naprawdę nie pamiętam, żebym kiedykolwiek tak bardzo się jakąś książką frustrowała. Po prostu, no nie. To, co tam się działo, jest tak nierealistyczne. Po prostu nie ma możliwości, żeby coś takiego się w życiu wydarzyło. No nie ma. I kurczę, straszne to było. Dałam dwie gwiazdki tylko za to, że poruszało to y, bardzo ważny temat, jakim jest y, przemoc domowa, przemoc wobec, wobec kobiet. No i oprócz tego książka mnie zaskoczyła. Zaskoczyła mnie jakby rozwiązaniem, no bo też z drugiej strony w życiu bym się nie spodziewała takiego durnowatego rozwiązania, więc w jakiś tam sposób mnie to zaskoczyło, ale czy pozytywny? Nie wiem. Także nie polecam Wam tego, nie będę czytać kontynuacji, bo nie chcę się po prostu torturować. Dalej mam serię kryminałów, co jest w sumie zabawne, ponieważ pierwsze dwa tomy ja już czytałam, wydaje mi się, że w maju tego roku, natomiast zrobiłam sobie ich reread. I są to książki M M P R. Pierwszy tom to sześćset dwadzieścia dziewięć kości, drugi Gdy nikt nie patrzy i trzeci, nowy, który wyszedł, to Szepty z lasu. Właśnie jak wyszedł ten trzeci, to pomyślałam, że w sumie nie pamiętam tak dobrze pierwszych dwóch, a pamiętam, że bardzo mi się podobały, no to sobie je przesłucham. E, zwłaszcza, że audiobooki czyta Filip Kosior, czyli po prostu cudowny, cudowny lektor, najlepszy jaki, jaki jest, więc, e, więc było to fajne, przyjemne. Nie ma sensu, żebym Wam chyba mówiła dokładnej fabuły. Jeśli szuka-, szukacie po prostu jakiejś fajnej serii kryminałów, e, no to to mogę Wam polecić. To jest seria z podkomisarzem Robertem Lwem. Dalej kolejny klasyk, czyli e, Dziwne losy Jane Eyre, Charlotte Bronte. Tutaj mam w tym wydaniu mm, ze świata książki, ono jest jeszcze ofoliowane, natomiast y, czytałam w innym, czytałam w wydaniu w S M G. Nie wiem, czy one mają innych tłumaczy. Szczerze mówiąc, nie sprawdzałam tego, ale jak coś to daję znać, że ja czytałam tamto wydanie, po prostu je pożyczyłam, y, więc pokazuję to. Koniec końców clue jest tego takie, że ta książka tak bardzo mi się podobała, że stwierdziłam, że chcę kupić sobie też to wydanie, bo jest piękne i po prostu mieć, mieć też to, bo, yy, bo mi się bardzo podobała. Bardzo, bardzo i mm, jeśli jeszcze nie czytaliście tej książki, to Wam polecam. Nie przerażajcie się tym, że jest taka gruba, bo to się bardzo przyjemnie i płynnie czyta, także wiecie, nic tylko czytać. Dalej mam reportaż i był to mm, Z miłości to współczuję Agaty Romaniuk, czyli opowieści z Omanu. Yy, Czy coś więcej muszę dodawać chyba a propos tego reportaża? No nie, mamy tutaj po prostu kilka różnych historii, opowieści różnych ludzi e, z Omanu. Niekoniecznie związane z miłością, po prostu związane z życiem. Chociaż chyba większość była gdzieś tam a propos właśnie małżeństw czy tego typu rzeczy, więc no. I ostatnie już cztery thrillery, jakie mam, to e, pierwszy to Terapeutka B A Paris. Znana autorka, ja bardzo lubię jej książki. E, ta nie powiedziałabym, że była moją ulubioną, natomiast y, była fajna. Mamy tutaj po prostu historię kobiety, która wprowadza się do, y, właściwie małżeństwa, które wprowadza się do, mm, do nowego domu, na nowe osiedle, więc mamy tutaj też taki wątek właśnie zamkniętego osiedla, y, gdzie wiecie, każdy sąsiad ma jakieś tajemnice, ktoś z kimś tam, ktoś z kimś tam. E, lubię tego typu e, motywy, więc mamy tutaj bardzo dużo jakichś tajemnic, ktoś z kimś tam, coś z kimś tam e, i powoli to wszystko wychodzi na jaw, no bo generalnie, to nie powiedziałam chyba najważniejszego, w domu, w którym e, to małżeństwo się wprowadza, wcześniej zamordowana została kobieta, która była właśnie terapeutką, stąd tytuł. No i e, kobieta, która się wprowadziła, ta główna bohaterka, która nazywa się Alice, zaczyna mieć trochę obsesję i próbuje się właśnie dowiedzieć, co się wtedy stało. E, zaskoczenie mnie, zaskoczenie, zakończenie mnie usatysfakcjonowało i trochę zaskoczyło, więc, e, więc polecam. Dalej mam trzynaście Steve'a Cavanagh i to polecała, tego autora polecała Karolina Karateusz i właśnie przesłuchałam e, tą książkę. I mamy tutaj seryjnego mordercę, który w jakiś tam sposób e, dostaje się na ławę przysięgłych w, w sądzie w sprawie o morderstwo, które on popełnił. W sensie ten seryjny morderca popełnił to przestępstwo, ale ktoś inny jest oskarżony i ten seryjny morderca jest teraz w ławie przysięgłych. To było fajne. Oceniłam to na cztery gwiazdki, więc naprawdę dobrze. Natomiast y, miałam też z tyłu głowy to, że to jest chyba niemożliwe i że coś takiego nie mogłoby się wydarzyć, że jednak ten, ten seryjny morderca był chyba zbyt genialny i, i coś takiego jest no nie, niemożliwe, bo jemu się po prostu wszystko udawało. E, więc, więc taki minus, że no nie było to do końca realistyczne, ale przy tym przynajmniej było bardzo fajne. Przedostatni e, thriller, ale też najlepszy, to Wróć przed zmrokiem Riley Sager. Na pewno o nim słyszeliście, bo to niedawna premiera, było o nim głośno. Mamy tutaj historię kobiety, która y, po śmierci ojca odziedzicza dom, dom, w którym y, kiedyś mieszkała, kiedy była małą dziewczynką i w którym podobno działy się jakieś paranormalne i nadprzyrodzone dziwne rzeczy. No i ona tam wraca i postanawia dowiedzieć się, o co tam naprawdę chodziło. Powiem Wam, że bardzo dobrze bawiłam się przy tej książce. W sensie, wiecie, fajne to uczucia we mnie wywołało, bo ja się bałam momentami, kiedy tego czytałam, Ale jakby mimo wszystko to nie był aż taki strach, żebym nie była w stanie tego słuchać, bo ja generalnie jestem trochę taka bojdupa, więc ja się często boję. Natomiast tutaj to było jeszcze takie, wiecie, znośne. No a za, jakby zakończenie i rozwiązanie tej akcji mnie też usatysfakcjonowało i nie zawiodło. I ostatni już e, thriller to Zatruty ogród ma Alex Marwood. Nie wyciągnęłam go sobie, ale mam go też fizycznie. Tutaj, o, proszę. I on mi się bardzo nie podobał. Więc ja chyba po prostu mam problem z tą autorką, bo czytałam też od niej Dziewczyny, które zabiły Chloe, które też mi się bardzo nie podobało. Znaczy bardzo, zawiodło mnie po prostu. Tak tutaj też nie do końca mi to przypadło do gustu, bo mamy tutaj y, motyw jakiejś takiej, wiecie, sekty, zamkniętej po prostu grupy ludzi, którzy gdzieś tam żyli w odosobnieniu i tak dalej. E, zrobili sobie, wiecie, po prostu takie swoje środowisko, byli samowystarczalni i tak dalej. E, żyli na jakiejś farmie i po prostu akcja jakby zaczyna się w momencie, kiedy na tej farmie zostaje znalezione po prostu tam sto pięćdziesiąt ciał i przeżyła tylko, przeżyły tylko dzieci chyba. I, i właśnie nasza główna bohaterka, która jest tam nastolatką, mm, musi odnaleźć się w tym świecie normalnym, nie tej, nie tej sekty, tylko świecie zewnętrznym. Także śledzimy jej losy właśnie teraźniejsze i właśnie z przeszłości, co tam się dokładnie działo w tej, w tej sekcie. No chyba można to nazwać sektą. Generalnie w takiej historii jest mi bardzo ciężko uwierzyć, bo jakby jeżeli coś nie jest na faktach, jeżeli, wiecie, bo jeżeli jest historia jakiejś sekty, która wiem, że naprawdę się wydarzyła, no to jakby muszę w nią uwierzyć, no bo to się wydarzyło. Natomiast tutaj nie, nie do końca wierzę, że tak można było się zachować, że można było żyć w ogóle po... W sensie, wiecie, ja chyba po prostu ten błąd robię, że patrzę na to jakby z perspektywy mojej osoby, moich doświadczeń i mojego punktu widzenia i po prostu to mi się wydaje na maksa nierealistyczne. Zakończenie i postępowanie głównej bohaterki pod koniec to jest po prostu... jest tak nielogiczne i ja dalej nie rozumiem po co, po co to w ogóle wszystko było. Nie, nie, to było... nie, nie polecam tego. <laughs> Czy dotarliśmy do końca, moi drodzy? Chyba dotarliśmy do końca, to była chyba ostatnia książka. Tak, kolejne są już z grudnia. Także koniec. I, i co? Nic więcej do dodania nie mam. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Także buziaczki. Pa!